Pięć na czterdzieści pięć, dwieście pięć na trzydzieści siedem, sto dwadzieścia na pięćdziesiąt siedem, sto pięćdziesiąt na czterdzieści pięć, proszek E na czterdzieści siedem, trzydzieści na metr. Wymierz dobrze. Zobacz, gdzie biegniesz. Teraz jest dobrze.
O. Life is life.
Ile tam było okrążeń?
Co?
Ile było?
dwieście...
Pięć chyba.
dwieście pięć, tak.
Wiesz, to nieadekwatnie w drugą stronę boli chyba.
Boli dupę robi tutaj. Tylko że w wodzie nie mają płetwy. Pan Bóg bawi się w płetwy, ale nie może, więc pojechał do Zabrza. I fale, delfiny są złośliwe.
Idziesz ty leniu, ty!
Lewo. Lewo.
Patrzcie na nas, dziewczyny.
Cześć Małyszku.
Cześć Mulsoniksie.
E, właśnie ustawiamy gierkę nocną dla Oski, dla Oski i dla Gwieździora?
Hiena stoi za nami.
Chyba tak.
Chyba tak.
Gierka pod nazwą Drzewa mają oczy. I tu właśnie mamy oczka. Ale czadzior.
Hiena.
Hiena. Forfiter. No właśnie, i to jest rzeczone drzewko z oczami. Jak ci się to już widzi?
Jak dla mnie bomba.
Bomba, nie?
O obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
Związek Harcerstwa Polskiego, Hufiec Żyrardów, siedemdziesiąta siódma Mazowiecka Drużyna Harcerska imieniem Zawiszy Czarnego, Szklana Huta, dziewiątego sierpnia dwa tysiące szesnastego. Rozkaz specjalny L jeden na dwa tysiące szesnaście. Druhny i druhowie, spocznij. W życiu każdego harcerza przychodzi ten moment, który będzie pamiętał przez całe życie. Kiedy to na piersi pojawia się krzyż harcerski. Ta najważniejsza dla nas harcerzy odznaka wzorowana jest na najwyższym odznaczeniu wojskowym krzyżu Virtuti Militari. Stąd noszenie jej jest olbrzy-, stąd noszenie jej jest olbrzymim zaszczytem i powi-, powinno być powodem do olbrzymiej dumy. Tej nocy dwoje harcerzy naszej drużyny zostanie wyróżnionych za swą dotychczas-, dotychczasową pracę harcerską, zło-, złoży przyrzeczenie harcerskie i otrzyma najwyższy szczyt ideałów. Punkt pierwszy. Stopnie sprawności odznaki specjalistyczne. Na wniosek Rady Drużyny dopuszczam do złożenia przyrzeczenia harcerskiego druhnę ochotniczkę Maję Jędraszek, druha młodzika Macieja Lubaczewskiego. Daję baczność całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce.
Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Polsce.
Nieść
Jakie się snują marzenia,
Wieczornej spowitej mgle
jakie się snują marzenia w wieczornej spowitej mgle.
Czekałem na was. Dobra, teraz najmilsza. Ja ja chcę takie, ja chcę takie zdjęcie z nimi jeszcze.
Ale Chmurson czeka jeszcze na pozostałych w razie co.
I z druhem twoim.
No lewą.
No lewą cały czas.
Ten w ślimaka chciał lecieć.
Ajajajajaj.
O! Dorzucił żaru do pieca.
Oj, Maju, Maju.
Maju!
Dobra, bo karty nie starczy do końca obozu.